Witajcie, tutaj Śmieszny Kolekcjoner. Dzisiaj nagrywam z innego miejsca. I kupiłem sobie ostatnio takie mm, karty, nie karty, nie wiem co to. Za złotówkę jedna saszetka. Kupiłem sobie dwie i chciałem zobaczyć. Kupiłem dwie saszetki i chciałem zobaczyć, co to jest. A więc saszetka. Są karty F C Barcelona jakieś takie świecące. Saszetka jedna taka wygląda, złotówkę taka jedna saszetka, a druga taka. Jeśli ktoś jest zainteresowany, <clears throat> kupił tego więcej, za złotówkę jedna saszetka i sprzedam za złoty pięćdziesiąt. To na koniec to karty wam pokażę, jakie by takie strasznie się świecą. Lionel Messi. Widzicie właśnie. Tutaj jest wzrost, państwo, waga, gdzie gra i klub. F C Barcelona to proste. To jest znowu Messi. To było w jednej. Yy, oddzielnie było, bo kupiłem tylko na razie dwie saszetki. Będę chyba kupował. Lionel Messi, Villa, Iniesta, Villa, Villa, Helta, Helta, Maxwell, Puyol, y, Pedro, Alves, Xavi, Xavi i Iniesta. Mm, karty takie, nie wiem, pierwszy raz je widzę. Yy, zaraz wam pokażę, co tam pisze z tyłu. Tylko muszę sobie to poukładać. Dobra. A, tak sasset... A tu z tyłu to jest tylko takie coś. Czekajcie, bo wciągłem przypadkowo dwie karty. Z tyłu takie coś tylko jest, tyle. A saszetka z tyłu to nie po polsku, więc nie wiem, nie wiem. Barcelona Football Club, Calend Barcelona Font in November. Nie przeczytam tego, bo to nie po polsku, nawet dalej. Nie wiem, jeśli ktoś jest zainteresowany kupnem takich saszetek, mogę kupić więcej saszetek i będę sprzedawać. Mówiłem już, jeden koszt takiej saszetki u mnie będzie wynosił złoty pięćdziesiąt. A, hmm. Y, y, <clears throat> a jeszcze jedna taka sprawa, zaraz wam pokażę. Mogę sprzedam za piętnaście dwadzieścia złotych pocztówkę z Ronaldo. <clears throat> Kupiłem w Hiszpanii, nie pamiętam już za ile to było euro, ale w Polsce wiem, że kosztowała około by czterdzieści pięćdziesiąt złotych. trzydzieści czterdzieści, coś takiego. A ja bym sprzedał dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, coś takiego. O, bym sprzedał. Od dwudziestu do trzydziestu. Tu trochę rogi takie zagięte, tu też, tu też, tu też, ale tak to nic tu z tyłu nie napisane, nic. Ronaldo. <clears throat> No i tak. Hmm. Karty, saszetki mogę, takie tylko dwie były. Po złotówce, jeśli ktoś jest zainteresowany kupnem, to u mnie tylko złoty pięćdziesiąt. <clears throat> Bo i tak mam jeszcze dziesięć kilometrów, żeby dojechać do, do takiego, do tego sklepu. No i karty. osiem kart jest w jednej saszetce i tu pisze jeden S T Edition. Jedna limitowana karta. Nie wiem, nie wiem, pierwszy raz takie coś widzę. Nie wiem. Jeśli ktoś, więc jak ktoś jest zainteresowany, to, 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 to kupnem taki saszetek, to pisać w komentarzach, ale bardziej na P W. Saszetek, saszetka złoty pięćdziesiąt jeden, a pocztówka dwadzieścia trzydzieści złotych. Coś takiego. Więc piszcie na P W, na P W lub w komentarzach. Yy, co tam? Subskrybujcie. Yy, nie sub, nie sub, yy, coś się, coś miałem mówić. Mm, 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 mm. Nie pamiętam. To dawajcie suby. I, i, i hmm. Suby, lajki. Co to tam jeszcze? I tyle. No, no to pozdrawiam was, tu śmieszny, śmieszny kolekcjoner. Cześć!